Cześć, jestem Klaudia, to kanał No i już. Witam Was w szybkich odpowiedziach. Wszystkie ciała stałe, ciecze i gazy są zbudowane z... No i mamy do wyboru trzy odpowiedzi. Takich samych atomów, takich samych cząsteczek, różnych cząsteczek i atomów. Oczywiście są zbudowane z różnych cząsteczek i atomów, ponieważ mamy różne ciecze, różne ciała stałe, jak i różne gazy. Zjawisko zmniejszania się objętości dwóch cieczy po ich zmieszaniu można wytłumaczyć na podstawie. No i tutaj mamy do czynienia z trzema zjawiskami. Mamy do wyboru dyfuzję, parowanie cieczy i cząsteczek budowy materii. No nie, tu mamy zjawisko mieszania się, czyli zjawisko dyfuzji. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę i no i już.